Cześć. Czas na kolejne wieści z domu portowców. Dzisiaj naszym gościem Mariusz Malec. Cześć Mały.
No cześć, witam Cię bardzo serdecznie.
Eee, powiedz mi przede wszystkim, jak tam, co tam, co u Ciebie i, i, i jak sobie radzisz, bo to już tyle czasu minęło, ja wszystkim zadaję te pytania, ale chyba od niego zależy, należy zacząć zawsze.
No jest, wszystko, wszystko jest dobrze, gdzieś tam ten dni, dni lecą, czas, czas ucieka, jesteśmy coraz bliżej wznowienia treningu, także no wszystko jest jak należy, ale już trzeba, chciałoby się wrócić na boisko.
No właśnie, jak ja zacząłem te, ten cykl rozmów, to rozmawiałem z Kowalem i tak naprawdę nic nie było wiadomo, czy wrócimy, kiedy wrócimy, a, a, a teraz jesteśmy trochę na przeddzień tego, że być może w końcu zaczną się treningi i tak naprawdę perspektywa się zmienia, bo teraz to już odliczamy, kiedy wrócimy na boisko, a nie, że odliczamy do, do niewiadomej, to trochę łatwiej.
No tak, bo w końcu są jakieś daty, nie, do których można gdzieś tam odliczać czas, no i mam nadzieję, że zostało nam kilka dni i już się zobaczymy.
Eee, a w takim razie chciałem spytać o te, o te treningi, które wy mieliście, dalej macie porozpisywane, to już też jak, jak je wykonujesz, te, te wszystkie zadania, to myślisz sobie, że już o, <laughs> mam nadzieję, że to już ostatnie trzy, ostatnie cztery takie sesje, bo tam wiem, że czasami to są naprawdę ciężkie dni.
No tak, gdzieś już jak od miesiąca się robi gdzieś tam te treningi indywidualnie, to już, już człowiek chciałby wrócić do, do treningu z drużyną i no i co, no i czekam, no ostatnie dni to tak też, też lepiej, lepiej jeszcze indywidualnie, a później już, już zaczniemy z drużyną, to już, to już będzie lepiej, zdecydowanie lepiej.
Ty teraz jesteś już w Szczecinie, ale sporą część tego, tego lockdownu, tego, tej, tej takiej naszej kwarantanny e, spędziłeś w rodzinnych stronach, prawda?
No tak, przycumowałem do Szczecina już pa-, parę dni temu i już, już, już tutaj zostaniemy do rozpoczęcia treningów, a wcześniej byłem w rodzinnych stronach mojej narzeczonej Wioli, byłem w Miastku, nie wiem, czy ktoś to wie, to, to jest nazwa miasta, nie, nie jest jakieś małe, małe miastko, miasteczko, tylko, tylko to nazwa, nazwa miasta i, i tam, tam, tam byliśmy przez, przez dłuższy czas.
Tam e, lepsze warunki do tego, żeby na przykład gdzieś pobiegać, bo, bo gdzieś blisko las i tak dalej, czy, czy, czy jakieś inne powody?
Wiesz co, przyszli teściowie mają dom, dom, gdzieś tam swoją, swoją działkę, No i, i byliśmy odcięci od, od ludzi, nie? Od, od tego całego zgiełku miasta i no i były pola, łąki, lasy, także, także korzystałem z tego i, i było gdzie biegać, było, mogłem korzystać ze świeżego powietrza.
No tak. Pytam, bo, bo Drygi mi, mi polecił dopytać trochę o, o to, co tam, co tam w ogóle mogłeś robić.
No tak, powiem Ci, że parę rzeczy mogę dopisać do swojego C V, bo, bo robiłem takie rzeczy, których wcześniej nawet bym nie pomyślał o tym. No tak, brałem udział przy wierceniu studni.
O, proszę bardzo.
No tam parę, parę, pa, parę, parę rzeczy wiem, jak, jak to się robi, aby ktoś chciał, to
Masz, masz, możesz jakby coś, jak się zawsze pytał o ten, wiesz, a co jak, e, co po karierze, to <laughs> możesz zacząć się wierceniem studni na przykład zająć.
wiesz, wiem jakieś tam słowa, żerdzie, nie żerdzie, świdry, wiesz, pukanki. Także wie, wiem, na czym to już polega i no i byłem od czarnej roboty, nie?
Ale,
Bo gdzieś asystowałem, a o takich, wiesz, nikt nie mówi.
no tak.
Tak, także, także tu trochę porobiłem. No na działce parę kilometrów zrobiłem z taczką. To są takie, takie rzeczy, gdzie gdzieś gdzieś nie siedziałem w domu, tylko, tylko na świeżym powietrzu.
A,
No co, jakieś cięcie drewna, ale to asystowałem głównie, bo, bo gdzieś tam bałem się o siebie, bo to wiesz, nigdy nie wiadomo jak to jest.
żeby nogi, tak?
Także
Żeby nogi. Żeby nogi nie ob...
to przede wszystkim, nie? To gdzieś tam te nogi z daleka, a tu tylko, tylko podnosiłem, robiłem siłę głównie, nie?
Jak? A.
Podnosiłem to drewno, tu z tą taczką jeździłem, grabienie liści, dosyć, dosyć spora działka, to, to było co robić.
No i wszyscy widzieli też e, to brawurowe wymycie okien, tak?
A to, to jeszcze się zapałem w Szczecinie, to te początki były takie, że gdzieś człowiek miał, miał dużo czasu i mógł sobie porobić, porobić takie rzeczy, a, a później jak wyjechaliśmy, to, no to naprawdę ten czas tak, tak, tak szybko leciał, że, że miesiąc na pewno naprawdę minął tak jak
Mhm. A piłkę ze sobą miałeś, czy nie?
ja ze sobą nie wziąłem, ale na miejscu akurat były dwie piłki, to tam parę razy coś pokopałem, ale no na pewno nie, nie, nie jest to tak jak, jak w treningu, nie?
No pewnie. E, no do tego, do tego wrócimy. Ty myślisz, że ten, ten czas, który nam zostanie do rozpoczęcia pierwszego meczu, czyli miesiąc w zasadzie, około, no trochę mniej, to jest jakieś trzy i pół tygodnia do teoretycznego pierwszego meczu ligowego, no to będzie, to będzie dziwny czas, bo, bo tylko tyle będziemy mieli tak naprawdę na poczucie piłki, ponowne zgranie się i tak dalej. No, no musi nam starczyć ten czas, ale czy to, czy to będzie Czy jak myślisz, to będzie wystarczający okres?
Myślę, że, że będzie wystarczający, bo gdzieś y, okres przygotowawczy przed rundą wiosenną chyba też, też gdzieś trwa, trwa miesiąc, to myślę, myślę, że, że damy radę, a głód piłki jest tak duży, że, że, że wszyscy zrobią wszystko, żeby, żeby, żeby wrócić i móc wystartować w końcu, bo, no bo prawie dwa miesiące minęły, a, a żadnych rozgrywek.
U nas taka sytuacja w zasadzie poza e, jednym zawodnikiem, wszyscy, wszyscy zdrowi, e, bez jakichś takich urazów e, mocnych. Akurat na te kwarantannę się udali. Drygi mówił o tym, jaka to do niego większa szansa, podobnie Radek Majewski, bo on tam w ogóle, to już w ogóle są zawira- zawirowania, e, nawet z jego powrotem do Australii, ale patrząc na nas, taki Drygi mówiący o tym, że no tak naprawdę to on może wskoczyć do pierwszego składu. E, u ciebie trochę inna sytuacja, bo ty właśnie złapałeś i wtedy właśnie e, musieliśmy zakończyć granie.
No tak jak są przykłady, gdzieś dla drugiego to super się udało, bo, bo, bo mógł sobie dojść, mecz, mecze mu nie uciekały, a dla mnie ten sezon naprawdę jest taki pechowy, bo, bo jak już przez te pół roku walczyłem o powrót, jak już, jak już wróciłem, trenowałem z drużyną, już dostałem szansę, grałem w jednym meczu, drugim i no i znów przerwa.
No bo z Zagłębiem wyglądało, że chyba też ty wyjdziesz na boisko.
No myślę, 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 że tak, no, gdzieś tam
Wiadomo, nie? Wiadomo jak to jest. No nie, nie zna się składu, ale gdzieś wiele na to wskazywało, prawda?
czuję, czuję się to, tak, no i gdzieś, gdzieś czułem, że, że następny mecz z Zagłębiem to, to będzie mój kolejny występ, a, a szkoda, że się nie odbył. No i co, no, no pecho, pechowy sezon, no już za chwilę minie rok od, od kontuzji, bo był gdzieś to tam dwunastego maja i praktycznie przez ten rok zagrałem półtora meczu, także nie tak to sobie wymarzył.
Hmm. Tak. No, może właśnie ta sytuacja teraz i tak dalej. Wiadomo, no to trzeba próbować szukać pozytywów i, i, i nie negatywów. Tym pozytywem e, to z kolei znowu dowiążę do, do rozmowy z Drygim, było to, że jest to, co on mówił, e, do drugiego miejsca dwa punkty i, i, i wszystko w naszych rękach, w zasadzie nogach.
Cieszymy się z tego, że ten sezon nie zakończy się gdzieś tam przy zielonym stoliku i, i rozdawaniu, rozdawaniu jakichś nagród takich no dziwnych, a, a, a rozegramy wszystkie mecze już do końca i kto, kto na boisku będzie najlepszy, ten, ten zdobędzie mistrzostwo i, i miejsca na podium.
E, to poza graniem, po, poza ligą, co jeszcze takiego jest, co zdałeś sobie sprawę, że można tęsknić za czymś dziwnym, szatniowym, e, czy tylko najbardziej za tą piłką?
Nie, no to głównie poczucie humoru szatni, gdzieś tam te spo-, spo-, spotkania w większej grupie z kolegami, no to naprawdę w szatni jest spe-, specyficzny humor i na pewno tego najbardziej brakuje. Nie da się co ukryć, no gdzieś tam z, z moją narzeczoną czy coś, to tak nie zawsze można sobie tak pożartować jak w szatni, także, <laughs> także na, na pewno, na pewno te, tego, tego brakuje.
Element rywalizacji w trakcie kwarantanny też się pojawił, bo prawie o tym zapomniałem. Quiz Ekstraklasy. No wynik jaki był, taki był, no wiemy jaki był, ale element rywalizacji wdarł się i to jeszcze z przeciwnikiem z Ekstraklasy, z doświadczonym zawodnikiem. E, jakieś wrażenia twoje po, po tej rywalizacji w quizie Ekstraklasy jakieś są?
Wiesz co, najpierw w ogóle stresowałem się przez dwa dni. Ja mówię, będzie łączenie i to wszystko gdzieś tam teraz nie, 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 nie trzeba nic włosów układać, nie trzeba, każdy wygląda jak wygląda. Tu a tu znów łączenie gdzieś tam z telewizją, z tym gdzieś stres, cały dzień oczekiwałem tego, jeszcze się umówił tam na wieczór, także, także stres cały dzień, a, a jak już doszło do quizu, to zacząłem się dobrze bawić i, i szkoda, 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 że odpadłem. No gdzieś tam jakbym rozmawiał z tatą parę dni wcześniej, to, to wszystko bym wiedział, bo gdzieś tam ogląda tą ekstraklasykę i tam było gdzieś o tym zawodniku podbrożnym, co, do którego gdzieś tam pytania nie, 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 nie znałem odpowiedzi i może bym przeszedł dalej i kto wie, może bym tam poszedł.
Gdyby telefon do przyjaciela był, wiesz.
Tak, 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 to napra- naprawdę, to tata później mi zgrywał mądrego, co ty go nie znałeś, nie wiedziałeś. <laughs> No, a, a, tak, a tak niestety odpadłem, no i szkoda, bo, bo dobrze się bawiłem.
Czyli nie, nie, wcześniej nie wertowałeś dziewięćdziesiąt minut, nie, nie próbowałeś wbić sobie na pamięć nazwisk i tak dalej?
Wiesz co, kilka tematów tam przejrzałem, tak żeby sobie przypomnieć, nie? Mówię, no znów, wiesz, no trzeba być tam jakoś przynajmniej trochę przygotowany, nie? No ale jednak, jednak mnie to pytanie zaskoczyło, bo, bo nie znałem tego zawodnika, bo nie sprawdzałem, w jakich latach grał, to tak mogłem nie pamiętać.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Nie?
Pewnie. E, czyli ten element rywalizacji masz i nawet trochę stresu meczowego, czyli gotowy jesteś prawie że w pełni do tego wznowienia e, treningów, a potem, a potem meczów.
Zgadza się, jestem gotowy, już nie mogę się doczekać.
No to my też nie możemy się doczekać i jeszcze tylko zostało ci tak naprawdę, zobaczymy, czy, czy wywiady dalej będziemy robić w taki sposób, czy już może w trochę inny, ale, ale jak już zaczęliśmy te, sam nie wiem ile, osiem rozmów temu, to, to kontynuujmy to, bo sprawia wam to też, widzę, przyjemność nominowanie siebie nawzajem, to, to możesz, masz taką możliwość, proszę cię bardzo.
No to ja bym chciał nominować, bo tak cały czas i zawodnicy, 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 a ja bym chciał nominować naszego kierownika Daniela Strzeleckiego. On lubi takie wideo rozmowy, wideokonferencje, także, także pewnie teraz się nudzi. A, <laughs> a
Czy się nudzi? Czy Kiero się nudzi? Kiero się nigdy nie nudzi.
się nigdy nie nudzi, a na pewno brakuje mu już gdzieś tam roz, rozmów z nami i na pewno będzie chciał coś powiedzieć, bo to jest gość od czarnej roboty, nie? Bo nikt o nim nie mówi, nigdzie nie wyskakuje, a, a bez niego to Pogoni by nie było, także chciał, chciałbym go nominować i usłyszeć parę słów.
Pewnie. Myślę, że on może wiele ciekawych rzeczy opowiedzieć od tej, od tej drugiej strony. I czy ma rozpiskę też treningową, ale to dopytamy.
No, o rozpiskę treningową możesz zapytać, no to jest świetny pomysł.
Dobra, dobra. Dzięki, dzięki Mariusz za, za rozmowę. Mam nadzieję, że wkrótce się widzimy trochę inaczej niż przez te, przez te kamery i, i... No i dziękuję jeszcze raz. To, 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 to tyle.
Ja też dziękuję bardzo.
To pozdrawiam, cześć, wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam, cześć, trzymaj się.